Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Broniarek, jestem dyrektorem drugiego liceum imienia Stefana Żeromskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Przedstawiam Wam Dominikę Hejkowską, która jest przewodniczącą samorządu uczniowskiego w naszej szkole. Dominika jest uczniem klasy drugiej menedżerskiej.
Cześć wszystkim! W tym filmiku poznacie odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania dotyczące naszej szkoły, także zapraszamy!
Zapraszam!
Jakie są profile w drugim liceum?
Kolejnym profilem w naszej szkole jest klasa humanistyczno-dziennikarska pod patronatem Wydziału Filologicznego Uniwersytetu Łódzkiego. W tej klasie rozszerzamy język polski, historię oraz język angielski.
Dodatkowo dzięki współpracy z Akademią Dziennikarstwa i Realizacji Dźwięku w Warszawie będziecie mieli zapewnione różne szkolenia, warsztaty, dzięki którym jeszcze bardziej będziecie mogli rozwijać swoje umiejętności.
Kolejnym profilem jest profil menedżerski, który jest pod patronatem Szkoły Głównej Handlowej. Rozszerzamy matematykę, geografię, a także angielski.
E, A powiedz, czy są jakieś dodatkowe projekty na tym profilu?
Szczerze mówiąc, mamy dużo właśnie takich dodatkowych projektów, dzięki którym możemy e, właśnie podszkolić naszą komunikację w biznesie, a także zarządzanie. Przede wszystkim takim projektem jest mini przedsiębiorstwo, w którym tworzymy swój własny biznes. Musimy się nauczyć wielu rzeczy przydatnych właśnie do prowadzenia e, takiego biznesu, ale uważam, że jest to naprawdę dobra praktyka na przyszłość.
Profilem jest informatyczno-matematyczny, który oprócz standardowych rozszerzeń, takich jak matematyka, fizyka, będzie miał również rozszerzoną informatykę. Patronami tej klasy będą między innymi Wojskowa Akademia Techniczna w Warszawie i Politechnika Łódzka.
W tym roku powraca profil matematyczno-chemiczny, na którym rozszerzamy matematykę, chemię i angielski.
Patronami tej klasy będzie Wojskowa Akademia Techniczna w Warszawie i Politechnika Łódzka.
Kolejnym profilem jest klasa biologiczno-chemiczna, która współpracuje z Instytutem Ochrony Środowiska Uniwersytetu Łódzkiego. Na tym kierunku rozszerzamy biologię, chemię i angielski.
Czy Twoim zdaniem B H jest trudne?
Aktualnie jestem już drugi rok w klasie biologiczno-chemicznej i mogę stwierdzić, że ten kierunek wymaga bardzo dużo nakładu sił, ale daje też ogrom satysfakcji. Przede wszystkim ważna jest tu systematyczność. Jeżeli lubisz biologię, chemię, interesuje Cię to, to myślę, że ten profil jest właśnie dla Ciebie. Drugie liceum stawia poprzeczkę wysoko, ale dajemy radę.
Czy Twoim zdaniem ta szkoła jest na dobrym poziomie?
Uważam, że tak. Wystarczy spojrzeć na zdawalność matur, a także ranking perspektyw. Zawsze nasza szkoła znajduje się w czołówce. Jeśli chodzi o olimpijczyków w naszej szkole, to jest też bardzo duży plus, że zawsze możemy znaleźć właśnie odpowiednią pomoc i osoby, które po prostu pomogą nam w dobrym przygotowaniu do tych olimpiad.
Czy są jakieś dodatkowe projekty, w których mogę wziąć udział, jeżeli pójdę na H U M?
Oczywiście, takich projektów jest naprawdę mnóstwo, między innymi nasza gazetka szkolna Arbas, którą sama prowadzę, jestem redaktor naczelną. Serdecznie Was zapraszam do współpracy, jeżeli wybierzecie tę szkołę. Możecie robić zdjęcia, możecie składać tę gazetę, możecie też pisać teksty i mnóstwo innych rzeczy, do których serdecznie zapraszam, a wszystko to, jeżeli tylko przyjdziecie do tej szkoły. Mamy też klub debat historycznych, który uważam, że świetnie się rozwija. W tym roku zajęliśmy w, żeby nie pomylić, w listopadzie drugie miejsce na arenie ogólnopolskiej, więc uważam, że mamy naprawdę na wysokim poziomie mówców i mamy też na wysokim poziomie prowadzącego, który z nami tutaj pracuje, a między innymi jako inne też aktywności niezbyt związane z dziennikarstwem ani też kierunkiem humanistycznym, chociaż są artystyczne, więc taki chór czy zajęcia aktorskie myślę, że też można wpasować. Zajęć aktorskich zazwyczaj nie ma u nas w szkole jako takich, ale jeżeli ładnie się uśmiechniecie do pani profesor Radzikowskiej, to ona Wam zorganizuje.
Czy jest dużo nauki i jak łączyła się z życiem poza szkołą?
Nauki jest sporo, jak to w liceum, ale ja bez problemu dawałam sobie radę, chodząc jeszcze do szkoły muzycznej, na zajęcia do zespołu El Fuego, śpiewając jeszcze z moim przyjacielem Mateuszem na ślubach, więc myślę, że każdy spokojnie da sobie radę.
Jaka jest atmosfera w naszej szkole?
Atmosfera w naszej szkole wbrew pozorom jest bardzo luźna. Mamy bardzo wiele okazji do zintegrowania się uczniowie z nauczycielami, ale również my między sobą. Organizujemy wspólnie bardzo wiele imprez szkolnych, ale również pozaszkolnych, dzięki którym możemy się lepiej poznać i nawiązać fajniejsze relacje między sobą.
Czy jedzenie w stołówce jest dobre?
Faktem jest to, że obiady w naszej szkole są naprawdę wyśmienite. Są gusta i guściki, ale co jak co, te obiady naprawdę smakują każdemu.
Czy jeździcie na zawody sportowe?
Jeździmy na bardzo wiele różnorakich zawodów sportowych. Nasza szkoła dba o to, żebyśmy rozwijali się i mogli próbować swoich sił zarówno w dyscyplinach indywidualnych, jak i grach zespołowych. Gdy spojrzycie na różne tabele, wyniki z różnorakich zawodów, z pewnością znajdziecie w czo- samej czołówce drugiej liceum.
Warto też zauważyć, że już niedługo będziemy mogli skorzystać z nowej sali gimnastycznej. I tak do tej pory świetnie sobie radziliśmy, bo nawet jeśli na przykład chcieliśmy trenować piłkę ręczną, wynajęliśmy inną salę i dzięki temu zajmowaliśmy świetne miejsca w zawodach.
Czy macie w szkole radiowęzeł?
Owszem, mamy. A jak on funkcjonuje? W bardzo prosty sposób. Osoby, które opiekują się radiowęzłem, czyli przede wszystkim uczniowie, którzy po prostu mają, wiecie, kontakty różne, dobrze się dogadują z innymi i chcą przede wszystkim docierać do innych osób. Wtedy oni dowiadują się, czego chcemy słuchać zazwyczaj na przerwach i my w różny sposób, na przykład przez naszą facebookową grupę szkolną dowiadujemy się właśnie, jakie piosenki będą leciały dzisiaj i możemy podesłać swoje własne propozycje. Przede wszystkim warto pamiętać, że kiedy ma się urodziny, a radiowęzeł zazwyczaj o tym wie, na pewno złoży Wam życzenia przez mikrofon i usłyszy o tym cała szkoła. I wtedy, wiecie, uważajcie na swoje cukierki.
Jak starsze roczniki podchodzą do pierwszaków?
Chociaż aktualnie jestem w klasie maturalnej, to po dziś dzień pamiętam, jak przychodziłem do tej szkoły i pamiętam, że bardzo często potrzebowaliśmy pomocy od strony osób starszych. Bardzo często moi znajomi oraz ja byliśmy zagubieni, ale pamiętam, że zawsze na taką pomoc mogliśmy liczyć i to się nie zmieniło. Po dziś dzień każdy z nas, z maturzystów, bardzo chętnie rozmawia i bardzo chętnie pomaga osobom, które tego potrzebują, osobom od nas młodszym. No i nigdy w zasadzie nie ma z tym problemu i bardzo często z takich bardzo przyjacielskich stosunków wywiązują się fajne relacje, które później zostają poza szkołę.
Jak wyglądają apele i imprezy szkolne w drugim liceum?
Apele i imprezy szkolne w drugim liceum mają to do siebie, że w ogóle charakter ich jest dość specyficzny. Wydaje mi się, że żadna inna szkoła nie ma tak, że klasa organizuje dane przedsięwzięcie i wie o tym już na początku roku, kiedy dowiadujemy się od własnych wychowawców, co musimy zorganizować. I wtedy mamy do organizacji różne święta. Naprawdę jest to cały rok wypełniony różnymi imprezami. Na przykład już na początku jest to Dzień Chłopaka, kiedy dziewczyny organizują dla chłopaków różne rzeczy i później mamy Dzień Patrona, mamy Dzień Nauczyciela, u nas nazywanym Stefanami. Naprawdę uważam, że jest to świetna okazja, żeby wykazać się własnymi umiejętnościami artystycznymi i również innymi, które są wymagane w organizacji właśnie takich imprez, przedsięwzięć.
Czy idąc do szkoły średniej wiedziałeś, co chcesz robić w przyszłości?
Nie, gdy wybierałem szkołę średnią, nie miałem konkretnych planów na przyszłość. Bardziej skupiłem się na tym, które przedmioty sprawiają mi największą przyjemność.
Panie dyrektorze, na jakie uczelnie dostają się absolwenci naszej szkoły?
Na takie, na jakie sobie wymarzą, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Nasza szkoła słynie z tego, że wspaniale zdajemy maturę, a potem nasi absolwenci mogą wszystko, co tylko sobie wymarzą.
Kiedy skończyłaś szkołę i czy jesteś zadowolona z tego, co teraz robisz?
Drugie liceum skończyłam w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Aktualnie studiuję analitykę biznesu na Uniwersytecie Łódzkim. Nadal śpiewam, gram na fortepianie. Pracuję jeszcze jako podprowadzająca w Orle Łódź, więc wydaje mi się, że jestem bardzo zadowolona z tego, co się teraz u mnie dzieje.
Bardzo dziękujemy, że poświęciliście czas, aby poznać naszą szkołę.
Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Zapraszamy!
Zapraszamy.